To jest miejsce, to miejsce fantastyczne. Fantastyczne miejsce. Wszystko widać, ja mam nosa. Tu zobacz, świetny. No nie kręć mnie, idioto, no.
Dla mnie było super.
A może by się pan tak przedstawił?
No bardzo proszę. Porucznik Klinge, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Redaktor Klonowicz, Agencja Informacyjna.
Co wy tu do cholery robicie?
Do cholery, co wy tu robicie?
Proszę pani, ta operacja jest ściśle tajna.
Jeśli ja każę włączyć tą kamerę, to już nie będzie taka tajna.
Panie poruczniku! Panie poruczniku! Co jest? Och ty. Przepraszam.
Chodź, coś się dzieje.
Przepraszam bardzo, czy ja mógłbym zerknąć? Jezu, z takim sprzętem to ja zapraszam na górę. Proszę się nie bać. Przeasekuruję panią. Bardzo ładnie wszystko widać.
Może by się pan przeniósł do telewizji?
Co? Jeszcze jeden?